Cześć, witam na kanale Matma Assistance i zapraszam na kolejny odcinek, który dotyczy działu Ułamki dziesiętne dla klasy czwartej i dzisiejszy temat to odejmowanie ułamków dziesiętnych. Właściwie odejmowanie jest bardzo proste. Jeśli umiecie odejmować pisemnie liczby naturalne, o czym były już wcześniejsze odcinki, to bez problemu poradzicie sobie z ułamkami dziesiętnymi. Jaka jest zasada? Jeśli mamy do odjęcia przykładowo 8,207 minus 5,6, to tak jak i było w dodawaniu, tak i w odejmowaniu podpisujemy liczby jedna pod drugą w taki sposób, aby przecinek znajdował się dokładnie pod przecinkiem <clears throat> i kolejne cyfry również pod sobą, tak? Czyli całości odpowiednio pod sobą i części dziesiąte pod sobą, części setne pod sobą, części tysięczne i tak dalej, i tak dalej. I następnie wykonujemy odejmowanie analogicznie, jak wykonuje się je w przypadku odejmowania liczb naturalnych. Dobrze, to na przykładach będziemy tego się uczyć i to sobie prześledzimy. Mamy przykład numer 1, 9,84 minus 6,27. Czyli podpisuję 9,84 odjąć i pamiętam, podpisuję tak, aby przecinek był pod przecinkiem i odpowiednie części pod odpowiednimi częściami. I odejmuję normalnie jak liczby naturalne. 4 odjąć 7 nie da się, więc pożyczam dziesiątkę od ósemki, mam 14 odjąć 7 da mi 7. Tu pożyczałam już dziesiątkę, więc zostało mi 7. 7 odjąć 2 to 5. Przecinek ląduje w tym samym miejscu, w którym był. 9 odjąć 6 to 3, czyli wynikiem tego odejmowania jest 3,57. 6,71 odjąć 4,89 i znowuż 1 odjąć 9 nie da rady. Pożyczam dziesiątkę, czyli mam 11 odjąć 9, czyli 2. Tutaj została szóstka. 6 odjąć 8 nie da rady, czyli pożyczam dziesiątkę. Dziesiątka z szóstką to 16, odjąć 8 to 8. I piątka tu została, odjąć 4 to 1, czyli wynikiem tego odejmowania jest 1,82. 5,06 odjąć 3,97.
Podpisuję tak, żeby przecinek był pod przecinkiem i odejmuję. 6 odjąć 7 nie da rady, muszę pożyczyć dziesiątkę. No od zera nie da rady, czyli pożyczam tą dziesiątkę od piątki, czyli tu zostanie czwórka. Czyli tu mam 16. 16 odjąć 7 to 9. 0 odjąć 9 nie da rady. Tu już dziesiątkę pożyczam, czyli zostaje dziewiątka. 9 odjąć 9 to 0. 4 odjąć 3 to 1, czyli wynikiem tego odejmowania jest 1,9. 13,5 odjąć 7,64, czyli mam 13,5 odjąć 7,64. Jeżeli tutaj przeszkadza Wam, że nie ma żadnej cyferki, zawsze można sobie dopisać 0. Podpisuję. 0 odjąć 4 nie da rady, czyli pożyczam dziesiątkę, tu zostaje czwórka. 10 odjąć 4, 6. 4 odjąć 6 nie da rady, pożyczam dziesiątkę, tu zostaje dwójka, czyli 14 odjąć 6 to 8. 2 odjąć 7 nie da rady, czyli pożyczam tu dziesiątkę, czyli mam 12 odjąć 7 to 5. Wynikiem tego odejmowania jest 5,86. Każdorazowo pamiętajcie, jeśli na sprawdzianie robicie jakiś przykład i macie wątpliwości, czy dobrze obliczyliście, to możecie zrobić sprawdzenie. Jak się robi sprawdzenie, pokażemy na tym przykładzie. To minus to dało to, czyli to plus to musi dać to. No to sprawdzę, czy to się zgadza. 5,86 plus 7,64. 6 i 4 to 10. 8 i 1 to 9 i 6 to 15. 1 i 5 to 6 i 7 to 13. Uzyskałam 13,50, czyli to jest moje sprawdzenie, które potwierdziło, że w poprawny sposób wykonałam to odejmowanie. 28 803 odjąć 19,92. 19,92. Znowuż tu nie ma żadnej cyferki, można dopisać 0, bo 19,92 to jest dokładnie to samo co 19,920. I odejmujemy. 3 odjąć 0 to 3. 0 odjąć 2 nie da rady. Pożyczam dziesiątkę, czyli tu została siódemka. 10 odjąć 2 to 8. 7 odjąć 9 nie da rady. Pożyczam dziesiątkę, czyli tu zostanie siódemka. 17 odjąć 9 da nam 8. Przecinek dokładnie w tym samym miejscu, gdzie były przecinki. 7 odjąć 9 nie da rady, czyli pożyczam dziesiątkę od dwójeczki.
Czyli mam 17 odjąć 9 da mi 8 i 1 odjąć 1 daje 0, więc tu już jest równa się. Czyli wynik to 8 całych i 883 tysięczne. 203,4, 203,4 odjąć 85, 437. Mogę sobie dopisać zera, jeśli tak mi łatwiej, i liczymy. 0 odjąć 7 nie da rady, pożyczam dziesiątkę od najbliższej możliwej cyferki, czyli od czwórki, czyli tu zostanie mi trójka. 10 odjąć 7 to 3. Tu 0 odjąć 3 nie da rady, ale już pożyczałam tu dziesiątkę, więc tu zostaje dziewiątka. 9 odjąć 3 to 6. 3 odjąć 4 nie da rady. Pożyczam dziesiątkę od trójki, czyli tu zostaje dwójka. 13 odjąć 4 to 9. Przecinek ląduje dokładnie w tym miejscu, w którym mam przecinki. 2 odjąć 5 nie da rady, czyli pożyczam dziesiątkę od najbliższej możliwej, od dwójki, czyli 12 odjąć 5 da mi 7. 0 odjąć 8 nie da rady, czyli tu już dziesiątkę pożyczałam, czyli zostaje dziewiątka. 9 odjąć 8 to 1. 1 odjąć nic to 1. Czyli wynikiem tego odejmowania jest 117 963. Oczywiście przy okazji odejmowania ułamków dziesiętnych możecie też mieć do czynienia z zadaniami tekstowymi i teraz sobie takie przykładowe rozwiążemy. Uczestnicy trzydniowego rajdu pieszego podzielili trasę tego rajdu na trzy etapy. Pierwszego i drugiego, dobrze, to od razu piszemy. Będziemy mieli jakieś trzy etapy rajdu. Pierwszego i drugiego dnia mieli przejść po 12,6 km, czyli pierwszego dnia mieli przejść 12,6 km i drugiego dnia również 12,6 km. A trzeciego dnia o 1,5 km mniej, czyli trzeciego dnia mieli przejść 12,6 km minus 1,5 km. Jak długa była trasa rajdu? No to żeby policzyć całą trasę rajdu, to najpierw trzeba obliczyć, ile oni przeszli tego trzeciego dnia. Czyli wykonuję sobie odejmowanie pisemne 12,6 odjąć 1,5. 6 odjąć 5, 1. Tu przecinek dokładnie tam, gdzie mam przecinki. 2 odjąć 1 to 1 i 1 odjąć nic to 1. Czyli trzeciego dnia mieli przejść 11,1 km.
Czyli pytanie, ile we wszystkie 3 dni, ile miał łącznie ten rajd? No, żeby to obliczyć, to muszę teraz do siebie dodać 12,6 plus 12,6 plus 11,1, czyli trasę z każdego z tych dni. 6 i 6 12 i 1 to 13. Przecinek w dodawaniu też w tym samym miejscu. 1 i 2 to 3, i 2 to 5 i 1 to 6. Raz, dwa, trzy. Czyli odpowiedź byłaby, jak długa była trasa tego rajdu? Ja już nie będę pisać, ale pamiętajcie, w zadaniu tekstowym zawsze na koniec odpowiedź. Trasa tego rajdu wynosiła łącznie 36,3 km. Kochani, to wszystko na dziś. W opisie do tego filmiku macie wszystkie pozostałe filmiki, linki do tych filmików dotyczących działu ułamki dziesiętne dla klasy czwartej. Jeśli chcecie dobrze umieć ten dział, dobrze przygotować się do klasówki, to zapraszam do obejrzenia wszystkich filmików. Do usłyszenia.